Gdyby ktoś chciał odpocząć po podróży, to zobaczcie, możecie sobie tutaj przyjść i po spacerku po prostu się położyć i spać. No to moi drodzy, wróciliśmy już ze stacji, wszystko mamy ogarnięte, byliśmy jeszcze na drobnych zakupach i wybraliśmy się do cukierni na pyszny sernik i kawkę. Teraz pozostało nam już tylko ruszyć. dziesięć stopni dzisiaj ma być w, w cieniu, więc słońcu pewnie będzie około czternastu piętnastu, a tutaj jeszcze dodatkowo nie ma praktycznie w ogóle wiatru. No i ta cisza. Ta cisza, która powoduje, że chce się tutaj być jak najdłużej, ale my też gdzieś już z tyłu głowy mamy dalsze podróżowanie i robimy wszystko, żeby jak najszybciej właśnie wyruszyć w kolejną podróż razem z wami oczywiście. A teraz zobaczcie i posłuchajcie, jak tutaj jest cichutko. No to co? Ruszamy na wieżę.
No tutaj, moi drodzy, trafiliśmy na jakieś opustoszałe obozowisko przyczep, przycz, przyczep kempingowych. E, jakieś takie zadaszenia mają porobione, jakieś takie widać miejsce chyba na śmietniki, jakąś może toaletę. E, teren prywatny, obcym wstęp wzbroniony. To jest tak trochę e, taki klimat teraz, jak w jakimś takim filmie o zombie, tak mi się kojarzy. Bo wiecie, idziecie sobie przez las, trafiacie na jakieś takie pseudo osiedle, a tutaj żywej duszy tak naprawdę nie ma. No, ale myślę, że latem to tutaj pełnia życia i pełnia odpoczynku, a my zmierzamy dalej na naszą wieżę. No, tutaj już, moi drodzy, na tej drodze jest ewidentnie jakieś takie osiedle, domy murowane, nawet takie większe już, pewnie jakaś agroturystyka, bardzo dużo pomostów, jak widać. No tutaj taki bardziej chyba klimat mimo wszystko dla wędkarzy. Tam częściowo są plaże i tak jak się sprawdzi na mapie Google, czy też jak latałem dronem, to widać, że są miejsca, gdzie można spokojnie sobie wejść do wody, jest plaża, miło spędzić czas, ale jest też bardzo dużo tutaj takich właśnie miejsc typowo wędkarskich, e, jakieś takie zaczepy do łódek, e, no i tych łódek zresztą tutaj mnóstwo gdzieś po tej prawej stronie właśnie na brzegu jest zwodowanych. No a tutaj typowo jakieś takie osiedle, widać, że są samochody, że ludzie tutaj w tej okolicy na pewno mieszkają. Ale my zmierzamy dalej. Łączna droga od naszego kempingu właśnie do tej wieży to około pięciu kilometrów, więc musicie dać nam jeszcze trochę czasu, żebyśmy tam właśnie dotarli. A teraz sobie zobaczcie jeszcze tutaj na wprost, jaka wielka, e, jaki wielki dom przed nami. Jakieś widać tam e, podgrzewacze wody, pewnie jakieś solary z drugiej strony. Także tak to sobie tutaj wszystko pięknie wygląda.
No moi drodzy, teraz wchodzimy na jakąś ścieżkę rowerową. E, nie ma za bardzo przejścia w tej chwili do jeziora, więc musimy iść tak przy trasie, ale będziemy szukać jakiegoś odbicia na lewo, żeby właśnie przy jeziorku sobie spacerować. No jeśli szkoda, że tej ścieżki rowerowej nie ma ciągle. Tutaj kawałek, jak widać, nie będzie można pojeździć. Potem trzeba by znowu ulicą, może gdzieś tam dalej, ale tam do momentu, aż my jesteśmy, na pewno ścieżki rowerowej, jak gdyby dalszej, dalszego ciągu tego miejsca nie ma. Może zostanie to kiedyś bardziej rozbudowane. No i co? Lecimy dalej. Gdyby ktoś chciał odpocząć po podróży, to zobaczcie, możecie sobie tutaj przyjść i po spacerku po prostu się położyć i spać. Jeszcze dosłownie sto metrów do celu. To lecimy.
No to jesteśmy, moi drodzy, na samym szczycie wieży. Atrakcja jest dostępna za zupełną darmochę. Dokładne miejsce tej wieży zaznaczę Wam na mapie pod filmem. Będziecie mogli zobaczyć. Też można za darmo sobie skorzystać i popatrzeć przez oko. Nie wiem, czy będzie coś tutaj widać, jeśli zbliżę GoPro. O, zobaczcie, coś tam. Coś tam może być widać, ale niewiele. W każdym bądź razie, no wysoko, naprawdę wysoko. Eee, będziecie widzieć na filmie, ile dokładnie metrów jest. Dron spokojnie sobie tutaj podleciał. Całą drogę widzieliście. No to teraz czas na powrót. Łącznie już dzisiaj zrobiliśmy osiem tysięcy dwieście osiemdziesiąt dwa kroki. Wyszliśmy na ponad dziesięć pięter. Więc teraz na spokojnie wracamy do przyczepy. Zjemy sobie obiad i pomalutku będziemy się pakować, żeby wracać do szarego życia, ale tutaj na tym kanale na pewno będzie kolorowo. Obiecujemy Wam to, bo już szykujemy się pomalutku do następnej wyprawy. To chodźcie razem z nami w drogę powrotną. No jak, moi drodzy, widzicie, pogoda dopisuje i też chciałem trochę zaktualizować to, co mówiłem a propos ścieżki rowerowej. Jakkolwiek nie ma jej z prawej strony, tak z lewej praktycznie cały czas, jak na razie, przy trasie można jechać, ale to bardziej trasa na rowery górskie, a nie na jakieś szosówki. Droga, asfalt jest bardzo ładny, ale ta jezdnia jest bardzo wąska. No i powiem szczerze, że przy jakimś większym ruchu, na razie on oczywiście jest mały, bo jest poza sezonem, ale w sezonie myślę, że na rowerze byłoby tu no troszeczkę niebezpiecznie, bo szosa naprawdę jest wąska, ale asfalcik bardzo świeży i bez żadnych dziur. Zmierzamy dalej, zostały nam jeszcze jakieś dwa kilometry do naszej przyczepy, a wy sobie zobaczcie właśnie, jak ta ścieżka pieszo-rowerowa wygląda.
No to witajcie już na miejscu. Wróciliśmy. Przyczepa stoi cała i zdrowa. Więc teraz zrobimy sobie obiadek. No i będziemy się pomału szykować do powrotu. No to do zobaczenia już w następnym odcinku.